Zajmujesz się sprzedażą hurtową lub cyklicznie zaopatrujesz biznes i chcesz rozpocząć sprzedaż swoich produktów w internecie? Koniecznie obejrzyj to wideo. Omówię najważniejsze informacje związane z platformą B dwa B, która umożliwia sprzedaż produktów online. Dzień dobry, nazywam się Joanna Kujawska, jestem marketing managerem w Questy. W dzisiejszym odcinku vloga odpowiem na najczęściej pojawiające się pytania związane z platformą B dwa B. Co to jest platforma B dwa B i do kogo skierowany jest ten produkt? Jakie są oczekiwane korzyści po skutecznym wdrożeniu platformy B dwa B? Na czym polega integracja systemu handlowo-magazynowego właśnie z platformą B dwa B? Jakie kluczowe możliwości oferuje platforma B dwa B oraz jaka platforma będzie odpowiednia na danym etapie firmy, gotowa czy dedykowana? Zanim przejdziemy do odpowiedzi na te pytania, chciałabym wyjaśnić dwa hasła B dwa B oraz B dwa C. B dwa B to skrót wywodzący się od zwrotu business to business. Oznacza relacje pomiędzy przynajmniej dwoma podmiotami gospodarczymi. Idąc za tym, e, sprzedaż B dwa B oznacza sprzedaż zorientowaną właśnie przez firmę na klienta biznesowego. Natomiast B dwa C to skrót od angielskiego zwrotu business to customer. Tutaj mówimy o relacji pomiędzy firmą a klientem indywidualnym. Tak więc sprzedaż B dwa C jest to sprzedaż zorientowana na klienta indywidualnego. Mając już wyjaśnione te dwa pojęcia, możemy przejść do odpowiedzi na pytanie, co to jest platforma B dwa B. Platforma B dwa B to platforma internetowa, której przeznaczeniem jest zdalna sprzedaż produktów oraz obsługa klienta biznesowego w internecie. Inaczej można powiedzieć, że jest to indywidualna platforma przeznaczona tylko dla Twojej firmy, która umożliwia Ci sprzedaż produktów online. Taka platforma może być, e, zamknięta, to znaczy aby klient mógł złożyć, e, zamówienie i zapoznać się w ogóle z Twoją ofertą produktową, e, musi mieć założone konto, bądź możesz ją otworzyć, to znaczy dać dostęp do swojej oferty produktowej także użytkownikom niezalogowanym. Dla kogo przeznaczona jest platforma B dwa B? Przeznaczona jest dla producentów, dystrybutorów oraz hurtowników, którzy zajmują się dystrybucją hurtową produktów lub cyklicznym zaopatrzeniem biznesu. Jakich korzyści oczekujemy po skutecznym wdrożeniu platformy B dwa B? Według raportu E-Commerce Polska dwa tysiące dwudziesty jednym z najczęściej motywujących, ym, czynników do składania zamówień przez internet jest brak ograniczeń czasowych. Dlatego dostępność platformy B dwa B dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu jest najważniejszą zaletą. Do innych możemy zaliczyć atrakcyjne zaprezentowanie oferty produktowej oraz możliwość samodzielnego składania zamówień przez klientów, Brak prowizji od sprzedaży, co jest spotykane w platformach zakupowych, zyskanie czasu na budowanie relacji z obecnymi klientami, a także czasu na pozyskiwanie nowych klientów, odciążenie pracowników od powtarzalnych czynności, wzrost sprzedaży związany z rozwojem nowego kanału sprzedażowego, a także zmniejszenie liczby pomyłek, która, które mogą występować na przykład przy odbieraniu zamówień, wprowadzaniu tych zamówień do systemu handlowo-magazynowego, a także usprawnienie komunikacji z naszymi klientami. Producenci platform B dwa B starają się wyjść tym oczekiwaniom naprzeciw, dlatego dobre platformy B dwa B zawierają takie funkcjonalności jak między innymi nieprzerwany dostęp do oferty produktowej, często indywidualnej, czyli z indywidualnymi cenami lub rabatami dla kontrahentów dla, lub danych grup kontrahentów, możliwość składania zamówień, ale także zapytań ofertowych i negocjowania cen poprzez platformę B dwa B, uporządkowaną kartotekę kontrahenta i cały, całą bazę kontrahentów wraz z kompletną historią współpracy, wszystkimi zadaniami zaplanowanymi względem tego kontrahenta, wykonanymi zdarzeniami, podpiętymi dokumentami, czyli zamówieniami, ofertami, fakturami. E, wszystko jest po prostu zebrane w jednym miejscu. Automatyczne raporty, wszelkie rankingi produktów, rankingi kontrahentów, kategorii produktowych, czy, e, raporty odnoszące się nawet do wartości koszyka. Komunikator, który usprawnia przepływ informacji i zachowuje wszystkie ustalenia po stronie platformy, możliwość, e, integracji z systemem E R P, a także ogłoszenia, czyli taka funkcja, która pozwala, e, przekazać najważniejsze informacje wybranym, e, profilom, czyli na przykład pracownikom lub kontrahentom, a także promocje, powiadomienia mailowe, newslettery, czyli taka grupa funkcji, która nie pozwoli Twoim kontrahentom zapomnieć o Twojej ofercie produktowej. Wracając do integracji, platforma B dwa B bardzo często integrowana jest z popularnymi na rynku programami handlowo-magazynowymi. Na czym polega taka integracja? Platforma B dwa B pobiera z systemu E R P między innymi informacje o produktach, stanach magazynowych, a także polityce cenowej oraz pobiera także dokumenty, y, sprzedażowe. Natomiast taka integracja nie jest jednostronna. Nie opiera się tylko na pobieraniu danych z systemu E R P. Platforma B dwa B do programu handlowo-magazynowego przekazuje zamówienia, które składają Twoi klienci po stronie platformy handlowej. Jeżeli Twoja firma nie korzysta z programu handlowo-magazynowego, nie ma problemu, możesz takie produkty zaimportować ręcznie lub z wcześniej przygotowanego pliku. Jeżeli chcesz skorzystać także na przykład z fakturowania, możesz połączyć platformę B dwa B z systemem C R M. Jakie płyną korzyści z takiej integracji? Po stronie platformy B dwa B zawsze zobaczymy aktualne stany magazynowe oraz ceny.
Natomiast pracownicy nie muszą już przepisywać zamówień, które są składane po stronie platformy B dwa B do systemu E R P, dzięki czemu oszczędzają czas i ograniczają ryzyko występowania pomyłek. Szukając rozwiązań B dwa B w internecie, na pewno spotkasz się z pojęciem gotowa platforma lub dedykowana. I na tym tylko podziale chciałabym tutaj się skupić. Platforma gotowa wydaje się być dobrym rozwiązaniem dla małych lub nawet średniej wielkości firm, które chcą szybko rozpocząć sprzedaż produktów online przy niskim koszcie na start. Natomiast przy mm, większej skali, gdzie potrzeby związane z platformą okazują się większe, wykraczające po tak, ponad tak zwany standard, lub w firmach, które, e, mają już doświadczenie ze sprzedażą hurtową online i chcą rozwinąć swoje możliwości, lepszym rozwiązaniem będzie sprzedaż poprzez platformę dedykowaną, czyli taką bardziej, e, można powiedzieć, szytą na miarę lub dostosowaną do, em, procesów biznesowych i w pełni je odzwierciedlających. Jednak to nie wszystko, co oferuje rynek. Możesz rozpocząć sprzedaż od platformy gotowej, a następnie w odpowiednim momencie dla Twojej firmy przejść na rozwiązanie dedykowane. Jakie korzyści niesie ze sobą takie podejście? Nie ponosisz dużych kosztów na start, a nawet jeżeli uważasz, że są dość dużym wyzwaniem dla Twojej firmy w danym momencie, możesz je rozłożyć w postaci miesięcznego abonamentu lub sfinansować wdrożenie platformy B dwa B, na przykład leasingiem. Szybko rozpoczniesz sprzedaż, ponieważ platforma gotowa jest dostarczana w przeciągu kilku dni. Jeżeli jeden dostawca oferuje oba rozwiązania, masz możliwość przejścia na rozwiązanie dedykowane bez zakłócania pracy systemu. A także, e, unikniesz zmiany kosztu dostawcy w momencie g-, rozwoju sprzedaży, wzrostu skali, gdzie platforma gotowa może okazać się niewystarczająca, a może nawet blokować Twoją sprzedaż. Jeżeli chcesz porozmawiać o sprzedaży hurtowej, możliwościach platformy lub masz inne pytania związane z platformą B dwa B, systemami C R M lub nawet rozwiązaniami, e, związanymi z zarządzaniem usługami, proszę Cię, napisz do nas lub zostaw pytanie w komentarzu, na pewno chętnie odpowiemy. A jeżeli chcesz zobaczyć kolejne nasze materiały, pamiętaj o subskrypcji kanału na YouTubie, dzięki czemu będziesz dostawać powiadomienia w momencie, gdy pojawi się nasz nowy film. Do usłyszenia!